No to chyba dzisiaj będziemy się koncentrować na cyrklach na siedząco. To jeszcze raz. No dobra, mamy kolejny trening. Jest Rambo, jest Rafał. Jesteśmy w Gubinie. A, ciężko się dzisiaj jechało na trening, bo najpierw Rafał nie odbierał telefonu, to nie wiem, nie wiedziałem, czy w ogóle jedziemy na ten trening, czy nie. Później jeszcze jak jechałem, to mi się check engine zaświecił w busie i miałem połowę koni, ale po paru minutach check się wyłączył i było git. O, pięknie. Wróciłem z podnóżka, myślę, że to już w miarę ogarnięte. No, ale, ale dojechaliśmy, co prawda jakieś dwie godziny jazdy nam zostało, zostały, zanim się ciemno zrobi. No ale przynajmniej te dwie godzinki sobie potrenujemy. Oczywiście zimno jak cholera, nie wiem, z sześć stopni. Muszę poczekać, aż mi się dłonie rozgrzeją. O, wystarczy. Ale naprawdę to jest mega, mega przyczepny ten, ten beton, te płyty betonowe. Bo chcę zrobić stopala, żadnych przycisków, nic. Po prostu idzie do góry. Bez problemów. No choć i wielce już bym się ślizgał. Dobra, spróbujemy na siedząco. No ostatnio prawie się to źle skończyło. Tak, wyrzuciło mnie na zewnątrz. Jeszcze raz. A, kurde! Już taki w miarę rytm złapałem. No, Rambo się cyrkli uczy.
A kurde! A, no ale jeden wykręcony. Mówię, już taki rytm łapie, kurczę, jak e, ja na siedząco już tak nie macham. Nie macham manetką, nie wciskam hamulca zbyt mocno i da radę coś zrobić. O, sam hamulec teraz. No, ani razu manetki nie e, szarpnąłem. Także ładnie, na footbrake'u, na samym hamulcu, na obrotach silnika jakoś to idzie. Ach. O. <laughs> Już z automatu nogę zabierałem, żeby nie duchnęła pod motocyklem. Ha. I znowu przejście do podnóżka było i wróciłem, kręcę dalej, także zajebiście. Myślę, że już opanowane. Ale w dłoni zimno, cholera. No, mi jest zimno w dłoni, mam skostniałe te paluchy.
A.
Jak tam sprzęcik?
No chujowo, zobacz sam. Czy tak chodzi, tak chodzi, kurwa.
O, on jest po prostu bardzo dobrze dozowalny, że tyle.
<laughs> No da rady jeździć, ale widzisz, w razie w jak coś krytycznie bym pociągnął, to nie uratowałbym.
Po to trenujemy, żeby nie ciągnąć krytycznie.
Więc teraz, wiesz, na balansie ciągle muszę. <laughs> I tylko delikatnie tam się wspomagać. <laughs>
Rafał też widzę, na siedząco się uczy cyrkli. No, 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 no. O, kurwa. No, no, no. Tak trzymaj. <laughs> Kurwa, wypadł mi z rąk. Mała przy, przyciereczka mała.
Psuło się?
Co?
Psuło się?
Nie, trochę ten. W sumie nie wiem, chyba się spóźniłem z hamulcem czy coś.
Stałem, złapałem sprzęgło i mi sprzęgło wyskoczyło i tak mi wypierdolił motor i sprawdził.
<laughs> Ja też przed chwilą przytarłem.
O, zaczyna kropić. No, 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 no.
Ale no to jest dany, trzeba potrenować, nie?
Tak, tak ciężko się kręci. Znaczy wiesz, no, musielibyśmy się dobrze nauczyć sprzęgło obsługiwać, nie? Bo tam można wysprzęglać.
To też u mnie. Kurwa, hebel za miękki, a złap sprzęgło tylko.
O, żeż.
To mi też musi tak zrobić.
No, nie no, u mnie lekko chodzi. Ale i tak już mnie ręka boli, cholera, od tego.
To za miękkie, to za twarde.
<laughs>
Kurwa. Ale dobra. Też dzisiaj chyba te siedzące pomęczę trochę.
No. Foot brake. Ale widzicie, to jest fajne, bo... <laughs> To jest fajne, bo razem z Rafałem trenujemy jedną rzecz non stop, aż w końcu komuś się uda, jeden drugiego nakręca.
Mały rol.
<laughs>
Padać trzeba umieć.
I dobrze, nic nie złamane, jest git.
Kurwa, bo na siedząco ci powiem, jak się rozpędzisz nieraz na masakra.
No.
Skręt to ma zajebisty. Spoko.
<laughs> Kurwa, nigdy się tego nie nauczę. Już chyba dziesiąty raz dzisiaj motocykl podnoszę. A. A. A ty! No, poszło teraz. Złapałem rytm i poszło.
Koniec chyba, bo...
Starczy mi.
Myślałem, że ją dokończysz nawet w miejscu.
Już zagotowany, sto osiemnaście stopni mi pokazało. Ale kurwa coś tam wytrzymała trochę ta honda. O, szkoda silnika. Teraz bym głucho.
Przeglądu nie przejdzie.
<laughs> O,
To co, tym miłym akcentem kończymy trening.
kończymy teraz. O. Szkoda, że tylko tak daleko trzeba jechać.
No. Pewnie.
Nie?
No, to ja robię strzała następnego.
O.